Używając kontaktów w systemie Dynamics, czyli na przykład naszych potencjalnych nabywców, możemy zarejestrować w systemie szansę sprzedaży. Otwórzmy jedną z istniejących, czyli szansa sprzedaży stołów dla kontaktu Michelle Pfeiffer, prowadzone przez konkretnego sprzedawcę. Ważnym tutaj elementem jest kod cyklu sprzedaży, gdzie identyfikujemy, jaki to jest rodzaj klienta i czy on jest pierwszy raz, czy kolejny raz. To pociąga za sobą zadania, które do tego cyklu są przypisane. Czyli weźmy na przykład istniejący klient duży, wybierzemy etapy i widzimy, że aby wykonać cały proces cyklu sprzedaży związany z dużym klientem, musimy przejść przez kilka jego etapów. Każdy z tych etapów ma określony oczywiście procent zaawansowania oraz szansę powodzenia. Możemy też oznaczyć, że wymagana jest na danym etapie oferta, czyli już tutaj będzie wymagana oferta. Najważniejszym jest kod działania. Kod działania, jeśli wejdziemy w jego definicję i edycję, mówi nam, jakie zadania powinny zostać wykonane. Krótko mówiąc, jeśli przejdziemy przez kolejny etap cyklu sprzedaży, utworzą nam się automatycznie zadania do wykonania dla sprzedawcy, który jest odpowiedzialny za dany cykl, za daną szansę sprzedaży. Stwórzmy sobie nową szansę sprzedaży. Możemy ją utworzyć zarówno z listy szans, możemy także otworzyć konkretny kontakt, sprawdzić, czy jest już naszym klientem, nie jest połączony z żadnym ani dostawcą, ani nabywcą. Wybierzemy ten kontakt do działania. Za pomocą tutaj funkcji na wstążce możemy z niego bezpośrednio stworzyć szansę sprzedaży. Nazwijmy ją sprzedaż biurek, odpowiedzialny sprzedawca, pan Roman i wybierzmy, że jest to pierwszy klient duży. Aby aktywować pierwszy etap naszej sprzedaży, musimy uruchomić funkcję aktywuj pierwszy etap.